Hej, ja jestem Natalia i dziś do Was mówię z poziomu podłogi, dlatego że dzisiaj jest wielki dzień, święto. Pierwszy raz w życiu robię tak zwane dready wełniane, czyli takie o. Korzystając z tej okazji pomyślałam, że nagram filmik, no bo czemu by nie? Więc, żeby takie dredki sobie zrobić, potrzebujemy antypoślizgowe coś, ręcznik, trochę wełny i mydełko w kostce, które sobie kroimy, dajemy do miski albo do takiej butelki, że ona robi tak psik psik. Ja takiej nie mam, dlatego mam śniadaniowe pudełko i to mydełko zalewamy wrzątkiem, tak żeby ta woda była mętna i żeby się pojawiła pianka. I w tym robieniu dreadów nie ma większej filozofii, bo po prostu bierzemy sobie dread, maczamy trochę w tym, albo psikamy, albo nie wiem, wylewamy trochę i rolujemy sobie. Po to mi są potrzebne rękawiczki, bo ta wełna jest taka dość kłująca dla moich delikatnych rączek. No i się nimi przed nią ochraniam. Taki protip, jak mamy tą wełnę dużą, to ten jej kawałek dzielimy na dwie albo trzy części, zależy ile chcecie grubości. No i to w sumie tyle. Strasznie proste, dużo prostsze niż dready syntetyczne, które też wam kiedyś tłumaczyłam, jak robić w filmiku, który jest w opisie. Tam na dole opis i tam jest filmik. Ja sobie zdaję sprawę, że temat dreadów sztucznych, nie z włosów, jest dość mało powszechny, zwłaszcza w Polsce i zwłaszcza wszędzie, ale ja lubię, więc sobie robię. Może ktoś też sobie kiedyś zrobi albo mnie poprosi, żeby mu zrobić, bo ja chętnie robię dready ludziom. Na przykład te właśnie, co tutaj się tworzą wesoło. Są dla mojej koleżanki Martyny, pozdrawiam. Cała jestem w tym mydle.
Teraz taka perspektywa, że widać z oczu. No i tak tutaj sobie właśnie roluję te dready od jakiegoś czasu. Jest to super zabawa i każdy, każdy powinien spróbować to robić. Więc jak takie dready już sobie dobrze tutaj zrolujemy i przygotujemy, to wieszamy potem na suszarce albo na lince nad wanną, co kto woli. I no, czekamy, aż schną, a jak wyschną, to możemy sobie je zamontować albo ewentualnie zafarbować na inny kolorek. Jeśli chcemy jakieś takie fikumiku ombre czy coś, to zależy, czy farbujecie, bo jak farbujecie farbą typu zwykła farba do włosów, czarna czy tam brązowa, no to po prostu farbujemy tak jak włosy. Mamy trochę farby, dajemy ją na pędzelek i tą wełnę ciap ciap zostawiamy na jakiś czas i mamy pofarbowane. Ale jeśli farbujemy na przykład kolorowymi tonerami do włosów, to z tymi tonerami rozpuszczamy toner w dużej misce we wrzątku, no i wkładamy tam dread. I potem dosłownie, nie wiem, na 5 minut. I potem go opłukujemy wodą chłodną, no i jest gotowy. A ja teraz idę dolać sobie wrzątku do mojego mydełka, więc pa. I tu mam więcej wrzątku i wkrajam trochę mydła, aż będzie mętne. Bardzo się staram, aby ten filmik nie był chaotyczny, bo dopiero przed sekundą wpadłam na pomysł, żeby zacząć go nagrywać. Ej, ej, pies, co, szalałaś? Nie po to cię zapraszałam. No, czemu masz wełnę? Zjadłaś? Więc ten filmik jest dość spontaniczny. No ale który z moich filmów nie był, prawda? Nie bój się. To tylko mydło. W taki sposób się miesza mydło w pudełku śniadaniowym, jakby ktoś się nie spotkał. No, spadaj stąd, pies.
Więc robimy kolejny dread. Ile ich mam? Raz, dwa. O, cztery już. Więc uwaga, uwaga. Teraz tworzy się ostatni dread dla Martyny. Pozdrawiam jeszcze raz, Martyna, cześć. Piesku. Nie jedz wełny. Zostaw. Ej, nie jedz mydełka, ty. Ale ty przyszłaś mi tu tylko rozrabiać. Nusia! Chodź się przytulać, a nie tam rozrabiać. 100.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine. You're not really fine.
40.
You just can't get into it. You just can't get into it. You just you're not really fine. You're not get into it. You just can't get into it.
40.
You're not.
No, a to jest ostatni dread dla Martyny. Pozdrawiam. Tak one wyglądają. Teraz są jeszcze mokre, ale jak przestaną być mokre, to będą minimalnie jaśniejsze. No i takie będą fajne, jak te, co mam na przykład na głowie, myślę. Chociaż nie będę się porównywać do wielkich artystów, bo ktoś mnie jeszcze wyśmieje. Ej, trochę się wstydzę, bo skaszanił mi się aparat, tak jak wszystko w moim życiu, i nie nagrało się wesołe zakończenie tego filmiku, więc teraz go zakańczam. I ogólnie też tak się złożyło, że montuję ten filmik wiele miesięcy po nagraniu, to przy okazji się może pochwalę, jakie stworzyłam zestawy dreadków, bo stworzyłam ich bardzo wiele i teraz jestem profesjonalistą w tej dziedzinie. To patrz, jakie mam.